Cześć i witaj, Dimitri El Murr, Przyjaźń, wybrane teksty, część druga, 2/2. Przyjaciel jest bastionem, jest synonimem bezpieczeństwa, służy nam, pomaga nam. Bliska paralela między prawem a przyjaźnią. Prawo zabrania drugiej stronie bycia sprawcą. Przyjaźń chroni nas zaufaniem, które zakłada. Pielęgnuj przyjaźń, która daje nam bezpieczeństwo i właśnie w tym celu należy jej szukać. Mędrzec cierpi z powodu tortur swojego przyjaciela tak samo jak jego własnych. Nigdy nie znajdzie przyjaciela bardziej niż ten, który nigdy nie szuka przyjaciela, ani ten, który nigdy nie szuka przyjaciela. Dwa fałszywe ale. Przyjaźń jest pożądana sama w sobie. Pomocny przyjaciel staje się ukochanym przyjacielem. Przyjaźń głupców, niemądrych nie ma żadnej wartości. Prawdziwa przyjaźń jest tylko między mędrcami, tylko oni podporządkowują swoją wolę prawdziwym dobru. Mądrzy zawsze woleli pozyskać przyjaciół niż ich zatrzymywać. Przyjaźń to wspólne szczęście. Kierkegaard, przyjaźń, koncepcja pogańska. Będziesz miłował bliźniego jak siebie samego. Jedyną prawdziwą miłością jest chrześcijańska miłość do Pisma Świętego. Chrześcijaństwo zniszczyło przyjaźń i miłość wymyślone przez pogaństwo. Opowiada się za miłością wyższą od ludzkich uczuć, opowiada się za miłością, która je wyklucza. Wyższość autentycznie moralnego uczucia pogańska niemoralna. Miłość chrześcijańska jest pełna nawet przed pojawieniem się przyjaciela. Autentycznie moralna przyjaźń. Przyjaciel jest inną jaźnią. Przyjaciel jest tylko lustrem, przez które schlebiamy sobie, sam sąsiad jest drugim. Sąsiad wydaje się zasadniczo równy. Równy to ten, którego kochamy tak samo, jak kochamy każdą inną osobę. Nic nie pozostało z przyjaźni i to jest jego wielka siła. Imperatyw musisz kochać ostatecznie czyni przyjaźń podstawową cnotą. Święty Tomasz z Akwinu, przyjaźń jako wzór miłości. Ostatniej wieczerzy Chrystus określa apostołów już nie jako sługi, ale jako przyjaciół. Przyjaźń musi być wzajemna, przyjaciel jest przyjacielem przyjaciela. Miłość to przyjaźń między człowiekiem a Bogiem, wzajemna życzliwość i wieczne szczęście. Miłość jest doskonałą przyjaźnią. W nieszczęściu widzimy jedyną prawdę tego szczęścia. Przyjaźni, chwilę prawdy. Znaczenie zaufania w przyjaźni. Od tego zależą wszystkie relacje międzyludzkie. Przyjaźń to związek między miłością a szacunkiem. Naszym obowiązkiem jest być miłym dla innych mężczyzn. Przyjaźń to ideał współczucia i komunikacji. Przyjaźń to mierzona relacja między otwartością a rezerwą. Przyjaciel ludzi to ten, Kto w pełni wypełnia swój obowiązek człowieczeństwa. Nietzsche, powszechny ideał przekraczania człowieczeństwa. Przyjaźń to wspólnota. Proust, przyjaźń jest cnotą powierzchowną, stracony czas. Blanchot, przyjaciel Georgesa Bataille'a, to śmierć przyjaciela pozwala nam pojąć przyjaźń, drugiego już nie ma. Kropka. Nie dzieli nas od niego żadna odległość. Prawdziwa przyjaźń podporządkowana jest woli wspólnego celu. Przyjaźń może się skończyć. Wszystkie części są ze sobą powiązane. Dziękuję Ci.